Witam serdecznie. W tym odcinku montujemy tą instalację, czyli instalację o mocy niecałe sześć i pół kilowatopika, czyli tak, żeby się jeszcze zmieścić bez zgłoszenia do tej straży. Jest to instalacja na papie, czyli taka bardzo sporna wie-, według wielu osób, ponieważ no, może gdzieś tam się coś zapalić i tak dalej. Oczywiście jest to tak wykonane, żeby się nie działo, nie stało nic takiego, czyli odpowiednie odległości, rozstawy i tak dalej. Wszystko jest tak po prostu zrobione, żeby ani ubezpieczalnie, ani jakieś firmy, które ma, miałyby płacić za, za po prostu jakieś odszkodowania, ani straż, ani zakład energetyczny, żeby nikt się po prostu nie przyczepił, czyli tak, żeby po prostu e, nic się nie stało z taką instalacją przez najbliższe kilkanaście, kilkadziesiąt wręcz lat. E, I tak, tak to wygląda. W tym filmiku po prostu będzie przedstawiona instalacja krok po kroku, e, jak to zmontowaliśmy, e, no, czyli tak naprawdę stelaże, ekierki, okablowanie. E, jak widzimy, jest tutaj to na konstrukcji aluminiowej. E, piętnaście stopni ekierki plus pięć stopni dach, czyli łącznie mamy dwadzieścia stopni, bardzo optymalny kąt, jeżeli chodzi pod P V. Zapraszam Was serdecznie do oglądania tego oto materiału, a jeżeli się spodoba, zostawiamy, e, zostawiamy jakiegoś lajka, kontaktujemy się z moją firmą, jeżeli chcecie podobną instalację. Jak widzimy, mamy już powklejane śruby dwugwintowe, tak jak tutaj, oraz pręty gwintowane. E, sprawa wygląda tak, tam gdzie są pręty będą jeszcze dodatkowo uszczelki, czyli no tutaj te gumki kładzione będą nakładane tutaj i dokręcane, a tam gdzie są już dwugwinty, no to typowo robimy to w ten sposób, że pod uszczelkę ładujemy masę. Cyk. Teraz dociągam najpierw sobie ręcznie, żeby było szybciej i prościej. Teraz delikatnie kluczem, aż ta uszczelka delikatnie po prostu zostanie sprasowana. Znaczy sprasowana, no dociśnięta, może tak, sprasowana mocno powiedziane. I jak widzimy, jest już tutaj tak wręcz idealnie, bo z każdej strony po prostu ładnie już przylega. I teraz na koniec dookoła całość jest zalewana. Obecnie już tutaj robimy na masach e, firma Silka. Jest tam około chyba, nie wiem, dziesięć centymetrów, nawet może niecałe. No tyle co jest dwu, e, gwint tego. Ten do drewna jest tyle wklejone i uszczelką jest do końca. I taką, że tak powiem, kubkę zostawiamy. To już później przyjdzie lato, przyjdzie, będzie ciepło, to się zwulkanizuje odpowiednio. I jak widzimy, Silka, typowo taka masa uszczelniająca, masa dekarska.
I tak robimy ze wszystkimi i zaraz będą ekierki. Jak widzimy, mamy już położone stelaże. Jest nadal pierwszy dzień, czyli mamy zakotwione śruby, obsmarowane pod uszczelką, nad uszczelką, dokręcone, wypoziomowane stelaże, położone stelaże, zastrzał zrobiony, czyli na każdej konstrukcji jest jeden zastrzał. E, dzięki temu jest to naprawdę mega sztywne. E, kons-, e, elementy są tutaj co około chyba tam dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt centymetrów, czyli od osi tego słupka kątów ekierki do tamtej osi ekierki. Panele mamy już wrzucone częściowo na tą i na tą konstrukcję, a na tamtą sobie po prostu jeszcze dorzucimy. Mamy rozrysowane, gdzie idą klemy, czyli tu idzie klema, tu idzie klema, a tu jest początek panela. Zaraz tutaj puścimy poziomicę i do poziomicy, do sznurka wszystko będziemy montowali. Tak to wygląda tu i tak to wygląda no tutaj, tylko że po prostu pod spodem. E, jest chyba godzina, nie wiem, czternasta, piętnasta. Byliśmy od godziny ósmej, więc taki w miarę fajny czas. I tak to wygląda. Ściski są, sznurek jest, więc zaraz zaczynamy montaż klemy, nakładanie klemy i montaż paneli. Jak widzimy, mamy dzień numer dwa. Rozwijak, że tak powiem, numer jeden, czyli kabel czerwony, rozwijak numer dwa, kabel czarny. I działamy właśnie na górze, czyli rozprowadzenie okablowania. Do rozprowadzenia okablowania musimy znać długości, które będą, jakby to powiedzieć, długości, gdzie musi dojść ten kabel. Dlatego ja w tym momencie biorę się za przewiercenie się tutaj przez ścianę, dzięki czemu po prostu będziemy, dojedziemy kablami już do tego miejsca, czyli wy to już widzieliście pewnie, albo zaraz zobaczycie, czyli tak, tu mamy falownik, duża puszka i tutaj możliwie w tą stronę mamy D C, A C, czy tam na odwrót, ale chyba zawsze tak robimy, że na górze dajemy D C, na dole A C, na dole korytko, które to połączy. Ja biorę jakąś drabinkę i robię tam przewiert. Ok, mam już drabinkę, więc zaraz startuję z przewiertem. Przewiert chcę zrobić tak, żeby wyszedł no, przy samych skrzynkach. W zasadzie mogę sobie od razu odrysować prostą linię, yy, dzięki czemu prostą linię, dzięki czemu po prostu później już nawet będę miał podprowadzenie e, chyba tych uchwytów, bo na, zrobię to na uchwytach. Poziomka yy, z metr ma pewnie, czy coś takiego. I zaraz tutaj przyniosę wysokości, czyli cyk. Ustawiam to do pionu. Ściana, jak widzimy, mocno krzywa.
Zwłaszcza tutaj. No ale no, jest to pomieszczenie jakie jest i nie ma chyba potrzeby, żeby to było jakaś rewelacyjna ściana. Od razu zobaczycie taki test młota Dewalta na S D S-a Maxa. Yy, możliwie wysoko w sumie mogę to zrobić. Pod ten kabel się nie wpinamy, to jest chyba za cienki, jeszcze później zobaczę, ale to jest chyba dwa i pół, a ale jeszcze no to będzie kwestia uzgodnienia. Zaczynam sobie wiercić, jest poziom, teraz przechylam lekko, żeby woda nie wpływała. No i wiercimy, nie przyspieszamy tego tempa, więc będziecie widzieli, jak to idzie. Chyba trochę za mały kąt mam i nie mogę jej dobrze docisnąć. To jest pustak żużlowy. No i mamy wiertło dwadzieścia dwa na peszel dwadzieścia, czyli delika- z delikatnym zapasem, żeby nam to przeszło, żeby nic się nie blokowało. Przeszło fajnie, nie wiem czemu, ale troszeczkę udar jakby się w- zmniejszał tą moc. Ale to takie w sumie pierwszy raz coś takiego. Dobra, idę zobaczyć, jak to wygląda z drugiej strony. I gdzie nam to wyszło? Wyszło nam to w tym miejscu, a koniec. E, czyli zejdziemy sobie chyba w tym miejscu. Przelecę, zrobię pętelkę, cyk. I tutaj w linii prostej i wchodzimy w tamtym miejscu. Tu w tym najlepszym miejscu, czyli gdzieś tu, raz, że drzewo, dwa, że jest ta wielachna belka, bo akurat liczyłem, że to jest idealnie środek belki, więc po prostu zrobiłem już tu, żeby tam pójść w linii prostej, a tutaj kawałek troszkę odbiję na bok. Tutaj mamy uziom, na tą chwilę poszły chyba trzy szpilki. Zaraz rozciągnę kable i zobaczymy, jak to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pomiar tego. Później oczywiście będzie wkopane w ziemię i bednarka wyciągnięta. Ok, mamy, jesteśmy na etapie tak, jednej startowej i trzy przedłużki. Patrzymy, kable porozciągane. Mamy dziesięć ohm. Nie jest na dwudziestu metrach rozciągnięte kable, ten czerwony, tylko jest troszeczkę mniej, bo po prostu się już tam prawie nie mieszczę. Albo chyba jeszcze rozciągnę, zaraz zobaczę, bo może się uda przez ogrodzenie kawałek przerzucić. Czyli myślę jeszcze ze dwie szpilki i będzie taki uziom. Sprawa wygląda tak, mamy dobite dwie szpilki, czyli łącznie teraz jest sześć chyba?
Sześć szpilek, każda po półtora metra, czyli tam mamy ile? Z osiem, z dziewięć metrów jakoś uziomu. I wynik to siedem dwadzieścia pięć, już chyba trochę słaba bateria, więc widać dosyć kiepsko, zwłaszcza na kamerze. No ale jest i to jest takie ładne, stałe. Plus tam jeszcze dojdzie tak naprawdę jeszcze z pół metra dodatkowo, siedem dwadzieścia cztery. Dojdzie jeszcze z pół metra, ponieważ wbijamy poniżej poziomu gruntu, bednarka, metr bednarki łączymy, wypuszczamy tu, ale to już wiecie, bo to w sumie na każdej instalacji w ten sposób to wykonujemy. Miernik do zwinięcia, wynik mamy zapisany, wy też wiecie, ile to wychodzi, ja też wiem. Teraz przekop. Tutaj chyba będzie ok, bo tam jeszcze widać, że ziemia jest zmarznięta, a tutaj myślę, że już mogę sobie łopatką podziałać. Jak widzimy, tak to wygląda na dachu. Co od razu nadmienię, w najbliższym czasie tutaj szykują się dwie zmiany. Pierwsza zmiana, te drzewka, ponieważ połowa i tak jest tutaj właśnie uschniętych, więc zostaną podcięte albo całkowicie wycięte. To jest jedna zmiana. Druga zmiana, to co na pewno każdego będzie, e, zwłaszcza fachowca, e, tutaj będzie miał jakieś swoje zdanie na ten temat. Ten komin również wyleci przez najbliższe, przez ostatnie, ojej, trzy cztery lata. Tutaj właściciel mówił, że przez ostatnie lata w ogóle tego nie, uży-, nie używał, nie ogrzewał tam, a jeżeli ogrzewał, to taką gazową tą nagrzewnicą, więc tak to wygląda. Więc w sumie no, to zostanie przez właściciela zdemontowane, zalane z powrotem tym lepikiem czy czymś takim. I tyle. Jak widzimy, mamy sześć cztery K W. Wyjątkowo nie są to selfy, ponieważ tutaj klient zakupił sam te panele. Oczywiście też na trzydziestkach piątkach. Szczerze mówiąc, nie wiem, jakie to są panele, jakieś Chińczyki, więc, więc nie, podpo-, nie powiem, co to jest dokładnie. Ale no tak naprawdę wygląda dokładnie to jak selfa. Wymiary te same, troszeczkę chyba dwa centymetry krótsze. Tak, tak to jest. Mamy zachowane piętnaście centymetrów w tych najmniejszych miejscach od papy do najniższej części panela. Czy to tu, czy to tu, czy to tutaj, wszędzie jest po prostu tak wymierzone, żeby, żeby się zgadzało. Jest możliwość w porównaniu do mojej prywatnej instalacji, czyli jak widzimy, jest to podniesione na tyle, żeby w przyszłości była możliwość po prostu dolania, ob-, obsmarowania tego z powrotem tą masą uszczelniającą, pomimo że są uszczelki, pod uszczelką jest masa, uszczelka, na uszczelce jest masa, no to i tak żywotność tego jest, jakaś tam jest. Więc jeżeli będzie konieczność, można to wysmarować ponownie. Ja się pakuję, I tak naprawdę koniec instalacji. Jest to jeden string na tą chwilę, czyli już tu podejdę, tylko wejdę sobie tak, żeby nie pogiąć tutaj właścicielowi blachy. Mamy po prostu łączenie takie, czyli jeden rząd jest tutaj puszczony, później z tego idzie tu i tu, a właściwie to od tamtego, bo to jest początek, później tu i później tu i tam mamy koniec i stąd już idzie do, no, do zabezpieczenia, później do falownika. Jak widzimy, mamy instalację no prawie że zakończoną, czyli mamy złożoną rozdzielnicę A C, D C. Jest to na razie na jednym stringu, zresztą jak widać mamy tylko dwa kabelki wystające z kanału. Mamy odpalone, internetu nie ma z racji takiej, że no po prostu na tą chwilę internetu tutaj nie ma takiej sieci, która by tu ogarniała. Mamy kilowat z instalacji sześć K W, za pół godziny, godzinę myślę, że będzie ciemno. Dlatego myślę, że ten wynik tutaj jednego kilowata jest, myślę, że bardzo fajnym wynikiem. No i myślę, że dosyć fajnie to działa. Tak naprawdę ja to zostawiam, no bo tu już jest wszystko zakończone. Wyłączam falownik. E, tu jeszcze brakuje mi zaślepek, które gdzieś mam, zaraz doniosę. I tyle. Oczywiście uziemione korytkami jest. E, uziemienie jest puszczone bezpośrednio już tam w dół. Wychodzi. No zaraz podejdę tam, jeszcze pokażę. Zresztą było widać urywki, jak robiłem tam na siedem dwa, chyba z sześciu szpilek. I kabelkiem przelecieliśmy tutaj i wpięliśmy się w skrzynkę w tym miejscu. A tutaj idzie kabel główny zasilający o mocy, o przekroju czterech milimetrów. I tak to wygląda. Jeżeli jesteście zainteresowani taką instalacją, serdecznie zapraszam do kontaktu, na pewno coś tam pomożemy.